イシュバールの民は東部の一部族。
Iszwalczycy to plemię ze wschodu.
大勢の国家錬金術師が人間 兵器として戦場 に送り込まれた。
Wielu państwowych alchemików wysłano do walki jako żywą broń.
つまり皆殺しだ。
Doszło do masakry. Blizna na czole.
狙われているのは凄 腕の錬金術師。
Ściągają tylko najzdolniejszych alchemików.
我は神の代 行者として裁きを下す者なり。
Jestem narzędziem boskiej sprawiedliwości. Koleś jest groźny.
我が使 命を邪魔す る 者は全て滅ぼす。
Ci, którzy staną mi na drodze, zostaną zmiażdżeni. Bracie, uciekaj.
神の道に背き し錬金術滅ぶ べし。
Alchemicy, którzy sprzeciwiają się Bogu, zasługują na śmierć.